Dzień dobry, witam wszystkich oglądających dzisiaj nasz materiał, akurat z łąki. Co dzisiaj chcemy zaprezentować? Jesteśmy u pana Marka Zgleca w Kozłowie Starym z prezentacją nowej folii firmy Rani. Folia, która ma dodatkowe cechy. A tymi cechami to jest repelent, który odstrasza gryzonie i ptaki. Także nowa technologia, nowa folia, będziemy to sprawdzać. Macie Państwo możliwość dzisiaj obejrzenia tego, tego produktu. Także Marek jest z nami, który świadczy usługi już, już kilka lat i to się rozwija, na szczęście się rozwija, bo maszyna, która dzisiaj będzie wykorzystana do prezentacji tego materiału, to jest Makhale prasowijarka, tak to się nazywa, Marek, tak?
Tak, dokładnie.
Powiedz dwa słowa.
Tak, tak jak Państwo widzicie, mamy tutaj prasowijarkę tej firmy, jak Pan Michał wspomniał. Będziemy testować zarówno folię, jak i prasa, to jest świeży nabytek, także na razie robimy to w formie takich testów. <clears throat> W tamtym roku pokazywaliśmy przyczepę samozbierającą, teraz jest to prasowijarka, moim zdaniem dla tych mniejszych gospodarstw i na te kolejne pokosy, nie pierwszy, nie drugi, bo może te, tej trawy jest dużo, ale później już kolejne jest tej trawy mniej, więc myślę, że to jest bardzo dobry sposób konserwacji. Jest to poporcjowane w bele i gotowe już później do spasania.
Pokażę jeszcze opakowanie, jak wygląda, ze znaczkami użytków. Zamykamy sprzęt. Zaraz panu, Państwu pokażemy, jak to wygląda praca tej maszyny.
Ja jestem zafascynowany. Za mojej młodości to były kostkujące prasy, co było też bardzo dużym osiągnięciem technologicznym, tak Sylwek? Prasa kostkująca to było coś, co po prostu nam ułatwiało robotę. Ale dziś, a dzisiaj nawet ludzi nie potrzeba. Zobaczcie, jak to, jak to się rozwija szybko. Marek, za chwilę. Jedź troszkę. Marek trochę się przejedzie, pokażę pracę tej maszyny. Straty wywoływane przez gryzonie i ptaki są dość duże, to Państwo wiecie. I czasami należałoby się zastanowić, czy jeżeli to jest skuteczny ten produkt i rzeczywiście te cechy tego produktu będą wyglądały tak, jak pisze producent, to może warto wydać trochę więcej pieniędzy i mieć dobrej jakości sianokiszonkę. Podejdę do beli. Wygląda równiusieńko, ładnie ubita. To też ma znaczenie, żeby tą jakość kiszonki utrzymać przez wiele, wiele miesięcy. To musi być porządnie zrobione, dobite, bez powietrza. Folia powinna mieć filtry U V i takie ma. Jest moim zdaniem, zaraz zrobimy test mechaniczny. Bardzo mocna folia.
Także jak Państwo widzą, jest trochę słońce dzisiaj, ale kolor jest yy, jasno-szary. Folia, która te repele, repelenty, które zawarte w składzie tej folii, są nieto, nietoksyczne, także naturalne. I będziemy to obserwować, jak będą się zachowywać właśnie, czy, czy repelent, który ma odstraszać gryzonie i ptaki, jest skuteczny. Mamy nasz kolejną belę. Wejdę do Marka, do ciągnika. Pierwsze pytanie, wydajność tej, tego zestawu, jeżeli chodzi o hektary, to jesteś zorientowany?
Proszę Państwa, tak jak widzicie, jeżeli to jest fajna łąka, duży kawałek, to można zrobić i pięćdziesiąt bel w ciągu godziny. Spokojnie. Także wydajności są bardzo duże. Tylko muszą być też i warunki. To są maszyny świetne, ale łąka przede wszystkim równa, żeby nie było tam jakichś mocnych nierówności.
Hmm. Dlaczego, Marek, tak zygzaczkiem jedziesz?
Żeby się ładnie bela układała.
Aha, proszę bardzo.
Mam tutaj wskaźnik i pokazuje mi na sterowniku, jak mam jechać kierownicą, żeby dobrze upakować belę, żeby bela wychodziła ładna w kant. Oczywiście jak już się trochę popracuje, to ten wskaźnik jest niepotrzebny, tylko z własnego doświadczenia się widzi po, po wałkach, jak trzeba pojechać, żeby ta bela wychodziła w miarę równa.
Przypominam sobie pierwsze spotkania tutaj u, u Państwa z Gleców, Dni Pola yy, Wyszkowskiego, gdzie te sprzęty dopiero zjeżdżały. To był początek właśnie yy, usprzętowiania gospodarstw. To przyglądaliśmy się na te ciągniki, na te maszyny, również z zadziwieniem. Dzisiaj to wygląda całkiem inaczej. dziesięć lat wystarczyło, żeby ta technologia i, i ten sprzęt nabrał kosmicznego wymiaru. I to jest ciągle rozwijane. O, jeszcze nie koniec. Pokażę te zygzaczki, jak Marek to robi.
Pomimo tego, że wałki są dosyć szerokie, to ja się staram delikatnie jechać bokami, tak żeby tą belę ładnie wypełnić.
Wtedy one się nie zapadają, są ścisłe, dociśnięte. Tu też na tej maszynie możemy ustawić sobie stopień zgniotu zarówno rdzenia, jak i części tej zewnętrznej beli. Ale tu nie przesadzamy. Mamy to poustawiane na pięćdziesiąt procent, żeby później było łatwiej te belki rozdawać.
Marek, czy masz jakieś doświadczenie, porównując y, tą maszynę, y, prasoowijarkę do innych sprzętów?
To z mojej obserwacji e, jest taki wniosek, że największym argumentem za jest to, że tabela jest dociśnięta i natychmiast owinięta folią. Nie ma czasu na, na powietrzenie beli. Tak jak zrobimy to zwykłą prasą, ona poleży, czy tam postoi na polu. Później jest raz przetransportowana na e, gdzieś plac, na owijarkę, ewentualnie jak jest owijarką samozaładowczą robione, ale też jest ten moment, gdzie tabela może się delikatnie rozchodzić i napowietrzać. I wtedy już zaczynają się e, jakieś tam ogniska gnilne, gdy dłużej postoi.
Masz, masz, jak, tak,
A tutaj jest to natychmiast zrobione, więc
masz jakieś obserwacje co do y, różnej folii, która jest na rynku?
no folie są bardzo różne i nie łudźcie się Państwo, że tanią folią zrobicie dobrą sianokiszonkę. Tym bardziej przy takich maszynach precyzyjnych, jak teraz mamy. Folia musi być mocna, dobrze się kleić, nie pozostawiać żadnych bąbelków powietrza i wtedy mamy porządną jakość wykonanej roboty.
A z drugiej strony chęć do pracy w rolnictwie też ma duże znaczenie. To znaczy, jak ktoś ma chęć, to robi prawidłowo, sumiennie. Wtedy nie, nie niszczy, nie marnuje ani surowców, ani maszyn i to też jest duże znaczenie. Proszę bardzo, kamera na kamerze, Marek wszystko widzi, co się dzieje z tyłu, jak wypada bela, jak transportuje się kolejna. Tak, proszę bardzo, jest już kolejna do owijania i jedziemy robić następną.
No to są sekundy, gdzie trzeba się zatrzymać.
No i właśnie dzisiaj przedstawiamy Państwu nowy produkt firmy, firmy Rani. Ciągnik jest bardzo wygodny. Wyobrażam sobie, jakbyśmy sześćdziesiątką jechali, co by było na tych dołkach. Także nie wypadłem z ciągnika.
Straty, jakie wynikają później yy, z przechowywania yy, sianokiszonki w belach, jakie robią gryzonie i ptaki, są bardzo duże, uciążliwe i bardzo duże. Także tutaj ta nasza cała praca, te nasze całe nakłady yy, idą czasami w niwecz. Dlatego liczymy na to, że ta folia się sprawdzi i będziemy to obserwować. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do usłyszenia, do zobaczenia w następnym materiale.